Czym byłyby święta Narodzenia Pańskiego bez wigilijnej kolacji? A jeśli wigilia, to obowiązkowo na stołach musi znaleźć się karp. Jak w Zakopanem wygląda polowanie na świąteczną rybę? Jeśli ryba na święta ma być świeża, to trzeba udać się do hodowli. Tradycją już stały się kolejki, w których trzeba wystać, aby w zakopiańskiej hodowli zakupić świeże ryby.
Warto, warto jednak ryba świeża, prosto z hodowli, więc myślę, że się opłaci. Widzi się, jak ona wygląda na żywo, więc są inne, <laughs> może inne wrażenia, ale inny chyba też smak tej ryby, jak się ją tak ogląda <laughs> prosto wyjętą z tej skrzynki teraz. Świeżutką, świeżą. Karpik z pstrągiem.
Razem z pstrągiem, czyli coś chudsze troszeczkę.
Tak. No troszeczkę tak, no nie wszyscy lubią. U mnie w rodzinie, więc jest wielbicielką karpia, jest tylko małżonka, więc cała reszta jest pstrąga, <laughs> więc tak się złożyło, że to tylko z myślą o niej ten karp.
Jak jest w tym roku z gustem kulinarnym na Podhalu? Wygrywa tradycyjny karp, czy może chudsze mięso pstrąga?
W tej chwili jest pół na pół. Momentami przewaga karpia z kolejki, momentami przewaga pstrąga. Przeważnie mieszają. Część pstrągów, część karpi.
Są jednak tacy, dla których tradycja jest rzeczą świętą.
12 karpi.
12 karpi, czyli tradycyjnie musi.
12. Tradycyjnie, tak jest.
A pstrąg też? Bo chudsze mięsko.
Oj nie, w tym roku nie.
W tym roku nie. Wiaderko jest, więc rybki żywe pan bierze, czy...
No nie, ogłuszone podobno.
Nie tylko karp na święta nie ma lekko. Gospodynie, które będą przygotowywać świąteczne potrawy, muszą zdecydować, w jaki sposób karpia przyrządzić. A ilość przepisów może przyprawić o zawrót głowy. Niebawem szał świątecznych zakupów się skończy i wszyscy usiądą wspólnie do stołu. Mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć widzom telewizji Podhale smacznego karpia.